No to dobra tej no ty patrz Małgosia i Kevin, jaki dzisiaj jest piękny dzień, co nie? Przecież my musimy ten no i strzec Huberta, co nie, bo tak nam szef Edzio każe, co nie? No to dobra, chodźmy poszukać Huberta, dobra Kevin i Małgosiu, bo tak kurwa musi być okej kurwa.
No Jędrzej, mi sim tam podoba tutaj ta no zabawa, co nie? No to dobra, jestem gotowy na dalszą zabawę, co nie? No to dobra, no to teraz tam chodźmy tam, gdzie mamy iść, okej, no to dobra, no to chodźmy do Edzia, byśmy mogli popilnować Huberta, dobra, no to dobra, chodźmy do Edzia, dobra Jędrzej i Małgosia.
No Jędrzej i Kiewinku, no to chodźmy tam, no to do naszego szefa Edzia, to niech nam da nowe zadanie, co nie? No to dobra, no to jak, no to a jak, chodźmy już tam do nich, kurwa, i niech nam da jakieś nowe zadanie, no co wy na to, Kiewinku i Jędrzejku, no powiedzcie mi, co o tym kurwa sądzicie, co nie?
No cześć tatku, to ja Hubert, mogę iść sim przejść na dwór na cmentarz, bo mi sim nie chcę dzisiaj siedzieć w domu, no to jak tatku mogę to zrobić czy nie, no mi kurwa tutaj powiedz, dobra, tylko bez kurwowania, dobra, no to dobra, to jak idziemy tam, mogę tam iść czy nie, no mi powiedz.
No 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 synek, nie no takim tonem, ale co mi tam, możemy iść już na dwór, to ja pójdę z tobą, bo bardzo boję się, że umrzesz, co nie? No to dobra, no to jak, no to idziemy tam na dwór, ja z tobą, co nie? No to ja pójdę zaraz z tobą i wszystko będzie dobrze, no to wtedy będziem happy, co nie synek Huberciku?
No i wtedy to już koniec odcinka na dzisiaj, ale ja nie będę niegrzeczny, no i to właśnie mówię, to ja Hubert, i właśnie w ten dzień spotkało mi sim coś bardzo dziwnego, ale to na razie koniec odcinka, okej, w następnym ja pokażę wam, co się stało tego ferajnego dnia, okej, no to do następnego odcinka, wtedy wam ja kurwa pokażę, co się stało w ten dzień, okej, kurwa, czy nie, no mi kurwa powiedzcie.